Raiders of the North Sea, czyli najeźdźcy z północy, tak po naszemu. E, tutaj będą małe dodatki, takie malusieńkie promo cards nazywane często. Obejrzymy sobie, jakie karty tam są. Każdy taki, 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 taki zestawik to jest parę kart dodatkowych. I oglądamy. Outsider. Taka pani. Drugie z tego kompletu. I trzecie z tego kompletu. I taki fajny mały, mały, mała takie etui na to. Trzy takie. To jest jeden mały zestawik. Teraz zobaczymy drugi. Aha, z drugiej strony no, wyglądają tak. Teraz kolejny. Te są identyczne, są identyczne, to jest jeden inny, taki. Tu warto zauważyć, że jest bohater. I w woreczku. To jest drugi zestawik. I też zobaczymy. Tu w takim już nie, niestrunowym mamy jarlów. Jest ich dwóch. Jarl Erikson i Jarl e, Freila. Dwie karty. To jest kolejny zestawik. Tam jeden taki duży. Tu będą też do, do takiego e, dodatku, którego my nie mamy. Tam, że statki budujesz. Ale możemy zobaczyć, co my tu mamy. A bo to jest ten taki, bo to jest z e, tych, z architektów. Znowu fragment widzę. To jest chyba ten taki, bo jeden został wydany taki na pięciolecie, na pięciolecie istnienia Garphill Games i to jest chyba ten właśnie, bo tu mamy z architektów karty. To sobie możemy zobaczyć z architektów. Tu będą z kilku. Więc to są z architektów z tego. Tu mamy z najeźdźców z północy.
No, to jest ten na pięciolecie, dlatego tu jest więcej. Tak. Zupełnie inne postaci. A tu mamy w takim dodatku Shipwrights, gdzie generalnie podróżujemy, statki tu jakieś budujemy, o ile pamiętam. Chociaż tego jeszcze nie, nie przeglądałem tej gry, tylko ze słyszenia, z oglądania za granicą filmików. I tu mamy takie postaci. I to jest jako trzeci zestaw. I ten zestaw to jest ten na, na pięciolecie bodajże Garphill Games. Że pokazaliśmy tutaj jeden promo taki pack, promo cards, drugi, trzeci i czwarty. Cztery zestawy dodatkowych kart. Te są do architektów, te są do jednego z dodatków do, do tych, do najeźdźców z północy, a to, to, to i to, to są podstawowi najeźdźcy z północy, ale też z dodatkami to już pokazywaliśmy, bo to na przykład z tą, z tą salą miodu taką, miodosytnią też, też tutaj są do tych miodosytnią. Tak to wygląda. Są zestawy takie dodatkowe promo cards od Garphill Games. Część dla, do architektów, drobna część, a, a większość do e, najeźdźców z północy. Tak to wygląda. Dzięki.